Hej, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Przechodziłem dzisiaj kolejny moduł kursu Mirka Burnejki odnośnie produktywności. I co mogę Ci powiedzieć o tym module? Generalnie fajny, fajnie pokazał, co jak robić z celami i jak to wszystko poskładać w kupę. I co mogę Ci teraz powiedzieć jeszcze dodatkowo, bo to będzie bardzo szybki, krótki, zwięzły vlog. Zobaczyłem, że nieco źle porozkładałem sobie cele na miesiące. W sensie, jak mam ogólne cele, to źle to na miesiące porozkładałem i będę się za to jutro zabierał, ale też pokażę Ci, co zrobić, jeżeli cele wykonasz i ich nie wykonasz. Także tak jak aktualnie widzisz, mam tu parę swoich celi i mam na przykład cel seria 65 kg na styczeń. Co zrobić, jeżeli tego celu nie osiągnę? No, klikam sobie i zmieniam kolor na czerwony. No i wtedy widzę, że tego nie zrobiłem. No i co muszę zrobić? Usunąć ten cel i wpisać tutaj 65 kg. Teraz co jest bardzo, bardzo najistotniejsze. Edycja celi. Mówiłem Ci o tym wcześniej, ale naprawdę edycja swoich celów jest to jedna z najważniejszych rzeczy, jaka istnieje. Jeżeli nie jesteś w stanie osiągnąć jakiegoś celu na dany miesiąc, jaki sobie założyłeś, zastanów się dlaczego, co się stało. Nie wiem, chcesz odwiedzić 6 krajów w danym miesiącu, no to co musisz zrobić miesiąc wcześniej? Zaplanować, kupić bilety i tak dalej. No a dlaczego nie zrobiłeś tego? Dlaczego nie kupiłeś biletów? No bo nie miałem pieniędzy. No to musisz ustalić sobie drugi cel, w którym, nie wiem, zarobisz więcej albo odłożysz sobie na wycieczki i tak dalej. Także to musisz zrobić. Musisz ciągle analizować swoje cele, zmieniać je i tak dalej tak naprawdę. Nie wiem, co więcej Ci mogę powiedzieć. To jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe, ale dużo osób tego nie robi. Dużo osób, jeżeli zobaczy, że w pierwszym miesiącu oj, nie idzie mi coś tam, coś tam, co teraz, no to porzuca dany cel i to jest trochę bez sensu. Tak samo jest z osobami, które idą na siłownię, szczególnie po nowym roku, że no 100 osób idzie sobie na siłownię i dwie osoby zostaną, bo dwie osoby z tych 100 osób zobaczą, że wow, to jest fajne, może nie idzie tak jak chciałem, ale to jest fajne, podoba mi się. I teraz pytanie, co zrobić, jeżeli jakiś cel się osiągnęło? No to analogicznie Jeżeli tu mam na przykład dalej przechodzenie świata krypto i przeszedłem świat krypto, no to klikam i daję analogicznie kolor zielony. I w tym momencie, jak mam kolory zielone, no to idę dalej. Ale jeżeli mam kolor czerwony, no to muszę pozmieniać cele, jakie sobie ustaliłem, aby następny miesiąc był na zielono.
Zawsze może być tak, że cel, jaki sobie nie osiągnę, postanowię na dany rok, może w ogóle nie być tym, który może się wydarzyć, a który osiągnę. I co wtedy zrobić? No po prostu przesuwasz ten cel o rok. I o co mi chodziło, jak mówiłem, że mam trochę źle to zorganizowane, to już Ci pokazuję i tłumaczę.
Jak przejdziemy w zakładkę długoterminowe, to zobaczymy, że mam tu trochę więcej i trochę inne cele niż tutaj, bo tutaj mam dodatkowo jeszcze podcast, vlog, ława i codziennie o 6. Jak przejdziemy do długoterminowych, to zobaczymy, że tego tu nie ma. A to wiadomo dlatego, bo tutaj mam cele na jeden rok, a tu mam na kilka. I to jest błąd pierwszy, że powinienem mieć wszystkie cele tutaj, nieważne czy będą to cele na jeden rok, czy na kilka. I wszystkie cele, które tu mam, nawet te, które nie mają poziomu pierwszego w tym roku, powinienem wziąć, skopiować i przenieść do tej zakładki i ewentualnie po prostu dopisać te kolejne, bo nawet jeżeli tutaj nie mam poziomu pierwszego, prawda? No to tutaj już poziom pierwszy mam.
Co prawda mógłbym zrobić tak, że tylko w 2024 bym odłożył te 10 tysięcy, ale dużo łatwiej byłoby mi robić to przez 2 lata niż po prostu przez jeden rok, albo przez <laughs> mniej niż nawet jeden rok. Także to jeszcze będę jutro organizował i sobie wszystko zmieniał, aby było na tip-top. I byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że swoje cele też robisz w dobry sposób, a jeżeli nie, to po prostu je zmienisz i będziesz robił lepiej, bo nie sztuką jest wiedzieć wszystko, sztuką jest wiedzieć, że nic nie wiesz i to zmieniać. Także bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia w jutrzejszym odcinku vloga. Cześć!